Kolejny etap bitwy na drobiowe smaki edycji trzeciej. Przypomnę tylko, że konkurs finansowano z Funduszu Promocji Mięsa Drobiowego, a głównym organizatorem jest Krajowa Federacja Hodowców Drobiu i Producentów Jaj. Poznajmy uczestników województwa łódzkiego.
Grzegorz Dłubak.
Paweł Pietranik z Zespołu Szkół numer jeden w Górze Kalwarii.
Gotujemy razem od trzech lat.
Rozalia Leszczyńska.
Mikołaj Kolasa z Powiatowego Zespołu Szkół numer dwa w Sieradzu.
Gotujemy razem od trzech lat.
Amelia Krawczyk.
Gabriela Mordal. Jesteśmy z Powiatowego Zespołu Szkół numer dwa w Sieradzu.
Gotujemy wspólnie od czterech lat.
Katarzyna Błaszczyk.
Paulina Kozioł z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Brzezinach.
Gotujemy razem trzy lata.
Zuzanna Majkowska.
Maria Kubiak, Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Mieczysławowie.
Gotujemy razem od roku.
Patrycja Kaczmarek.
Gabrysia Pawlak z Powiatowego Zespołu Szkół numer dwa w Sieradzu.
Gotujemy razem od trzech lat.
Joanna Andrzejewska.
Ewa Cieślak, Powiatowy Zespół Szkół numer dwa w Sieradzu.
Gotujemy razem cztery lata.
Paulina Widelska.
Anna Grabarczyk, Powiatowy Zespół Szkół numer dwa w Sieradzu.
Gotujemy razem od roku.
Mateusz Sołtyszewski.
Natalia Workowska, Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer dwa imienia Tadeusza Kościuszki w Łowiczu.
Gotujemy razem cztery lata.
Ada Rudo.
Mateusz Wichniewicz, Szkoła numer jeden w Górze Kalwarii.
Gotujemy razem trzy lata.
Julia Skrok.
Jakub Kaczmarek, Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie.
Gotujemy razem trzy lata.
Cztery zupy, trzy idą do nas, jedna idzie na wystawkę z tyłu, cztery dania, trzy do nas, jedno idzie z tyłu na wystawkę. Powinniście oddać nam zupę po godzinie czasu. Można wcześniej oddawać, natomiast jak oddacie nam też po godzinie, w sensie, że będzie, nie wiem, godzina dwadzieścia, dwadzieścia, też się nic nie stanie. Na wszystko macie dwie godziny, żebyście się wyrobili z czasem. I od tej pory, moi drodzy, czas start!
Jacku, zauważyłeś, że normalnie tutaj dużo przypraw azjatyckich tutaj widzę.
Jest, widziałem i też widziałem trochę makaronów tych azjatyckich, chińskich i różnych sosów.
Ale wiesz co, temat kurczak. Super, w Azji on jest dużo. Fajnie, zaprawiają, kombinują. To może być ciekawe.
Więc zobaczymy, co zrobią dzieciaki. Zaraz popróbujemy, bo kończą. Wracajmy.
Wracamy.
Na danie główne będzie kurczak w sosie teriyaki ze smażonym ryżem, z dodatkiem cebuli, groszku i papryki.
A zupka jaka była?
Zupka to była zupa tajska na bazie bulionu drobiowego z, z pastą curry, kurczakiem i różnymi dodatkami.
To jest zasmażany ryż z warzywami, papryka, marchew, groszek, cebula czerwona, czosnek, imbir, jajko, sos sojowy i curry oczywiście.
Jaką robiliście zupkę?
Tajską zupę curry z kurczakiem. Dodatki to były do dekoracji Wodorosty suszone.
Limonka.
Nasionka chia i kolendra świeża.
A co, gdzie takie stanowisko całe przygotowane? Tylko jeden, jeden jest garnek?
Tam to już jest tak, tylko czekamy, aż pire się po prostu ugotuje i zblendujemy i nałożymy na talerzyk.
Tak? Pire.
Tutaj macie pod spodem jakieś inne warzywa, czy marchewka jest głównym składnikiem?
Marchewka, bataty są głównym składnikiem.
A, czyli słodziutkie będzie.
Ale za to mamy przełamanie, bo e, słonowe są pomidorki e, suszone, także będzie takie trochę przełamanie.
A zupkę jaką dzisiaj?
Zupę e, azjatycką. Tam była por, e, marchewka, e, szczypiorek, kolendra, kurczak, e, papryczka chili i makaron.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dzisiaj przyrządziliśmy tutaj sobie rolatki ze szpinakiem, parmezanem i pomidorami suszonymi.
Z makaronem z cukinii i ziemniaki.
Spaghetti z cukinii.
Tak, z cebulką i z musztardą.
I to będzie smażone?
Tak.
A co na zupkę było dzisiejszym dniem?
E, krem z papryki z grzankami z piersi kurczaka.
My będziemy robiły faszerowane udka i do tego bataty.
A czym faszerowane te udka?
Otóż tak, pieczarki, papryka, cebula, do tego było jajko i bułka tarta do tego. I to wszystko poszło ten i do tych udek będą też bataty.
A te grzaneczki do czego są?
Żeby jeszcze tak ładnie przyzdobić. Zupka to była
krem z dyni.
No takie warzyw, no na przykład marchewki, pietruszki, selera.
Robimy rolatki faszerowane cukinią oraz suszonymi pomidorami, podane z batatami oraz pieczonymi warzywami.
I to, to jest właśnie to, ten farsz.
Cukinia.
I razem tam jest w środku jeszcze?
Suszone pomidory.
A to jest też, będzie...
Pieczone warzywa.
Pieczone warzywa z fetą.
Tak.
No dobrze, a co dzisiaj na zupkę było?
Zupa, krem warzywny z kurczakiem.
Kurczakiem. No dobrze, no to będziemy czekać i próbować.
Na danie główne jest pesto, kurczak w sosie pesto z pomidorkami i z dodatkiem szpinaku i z ryżem.
mhm. Z ryżem. A dlaczego w tej torebce?
No właśnie.
Powiedzcie mi. To jest najgorsza rzecz, jaka może być. To jest Kurczak.
Rakotwórcza trucizna.
Powinien było obciąć, odmierzyć sobie wodę, ryż i ugotować. No dobrze, a co było dzisiaj na zupkę?
Zupa gyros pod serową pierzynką.
Co wy robicie teraz?
Teraz ziemniaki po zbójnicku.
I ten cały boczek będzie w tych ziemniaczkach?
A tak, boczek to jest tylko...
Dodatek.
Tego...
Tak, tak malutko, to jest taki tylko smaczek.
Aha.
Tak, kurczak gra główną rolę.
A z czego sosik zrobicie?
Zrobimy y, mieszankę musztardy, majonezu, śmietany.
I to też zbójnickie będzie.
A czy to akurat jest dodatek mm, Smakowy, tak, bo nie wiedzieliśmy, jaki sos dodać, chcieliśmy coś na przełamanie.
smakowy?
No dobrze, a co było dzisiaj na zupę?
Zupa meksykańska.
Meksykańska. Ostra, ale dobra.
Była już zupa, krem z batatów.
Z, na podstawie wywaru z kurczaka, z pieczonym udkiem z kurczaka, a na drugie danie
Będą zrazy z kozim serkiem, z dodatkiem pire z brokuła. Do tego będzie mus z żurawiny i jabłka. I wokół tego będzie makaron molekularny.
Okej, ale będzie ten zraz zrobiony z piersi kurczaka.
Z podudzia.
Podudzia. Bo zrazy wiecie z czego, jakiego mięska się robi?
Tak, normalnie się robi z piersi.
Zrazy z piersi się robi, tak? A która klasa?
Czwarta.
Czwarta, o!
No ale to jest stres, proszę pana, no.
Na drugie danie będziemy robić kaszotę z kaszy jaglanej, z dynią podsmażoną z kasztanami, jabłkiem, gruszką i orzechy laskowe do tego. Do tego będzie sos z pasty curry do polania i pire z zielonego groszku.
No kibicuję ci powiem, bo ja uwielbiam, wiesz, kasztany.
Kasztany, tak, okres kasztanowy. To zupa też będzie z kasztanów.
E, tak, to będzie zupa krem z kasztanów.
Dobrze.
Robiliśmy rosół.
A rosołek bulionowaty z tym ciekawym składem, jakim był?
Kostka z kaszy manny.
Z kaszy manny, nie?
Co dzisiaj chcecie nam zaprezentować na danie drugie?
Będą to rolatki faszerowane mięskiem z rosołu, z papryczką chili i grzybami, też z rosołu. Będzie pire warzywne, oczywiście warzywa też z rosołu. Rolatki będą owinięte w takie cukinie, plasterki z cukinii.
To takie danie rosołowe będzie.
No, żeby wykorzystać, żeby nie wywalać.
tak.
No, bardzo dobrze.
I mamy sos holenderski.
Sos holenderski i brokuł.
A jak robicie sos holenderski?
Z żółtka, z cytryny i z...
Masełka klarowanego.
Dobrze, popróbujemy.
Ja.
No ja myślę, że tutaj uczniowie przedstawili te zupki w wielu wariacjach. Było to przygotowane dietetycznie, lekkostrawnie. Były to zupy kremy, a więc z dużą ilością warzyw, no i oczywiście naszego tutaj rodzimego kurczaka, czy tam indyczka. No, całościowo oceniam bardzo dobrze wizualnie, organoleptycznie, no i smakowo przede wszystkim, tak? No na pewno urzekło to moje podniebienie. Tajskie grało główną rolę, więc dużo, dużo tych zupek było właśnie w ten sposób przygotowywanych. Teraz też taka moda jest na to jedzenie, więc tutaj uczniowie się popisali. Tutaj przede wszystkim mieliśmy jakieś alergeny typu skorupiaki, tak, właśnie laktozę z mleka. No i uczniowie po prostu byli świadomi tych alergenów i po zapytaniu oczywiście odpowiadali zgodnie z własną wiedzą.
Kurczaki są prawie naprawdę, są wszystkie prawie soczyste, więc nie ma, nie ma żadnego przeciągniętego, są dobrze doprawione, wykorzystują odpowiednią ilość przypraw, nie ma zbyt nachalnych jakichś marynat, które gdzieś psują czasami ten, ten posmak. No i niektóre potrawy są naprawdę wyważone, także dodatek skrobiowy idealnie komponuje się z dodatkiem warzywnym, no i głównym składnikiem właśnie mięsnym, czyli kurczakiem. Jeżeli chodzi o minusy, to oczywiście pojawiają się elementy brak podgrzanych talerzy, brak mocnego przetartego pire, czyli uczestnicy mówią, że podają pire groszkowe, czy też brokułowe, to niestety dość mocno jest wyczuwalne duża ilość grudek. Widać, że jest to pire nieprzetarte, więc tutaj brakuje im jeszcze odpowiedniego wyszkolenia, jeżeli chodzi o to pire, ale to niebawem się pewnie o tym dowiedzą, jak to zrobić prawidłowo.
Znamy już sześć finałowych ekip, które w dniu jutrzejszym zawalczą o wielki finał i godnie będą reprezentować województwo łódzkie.
Szczerze nie mam żadnych obaw, co ma być, to będzie.
Dokładnie.
To jest tylko dobra zabawa tak naprawdę.
się, Kto ma się dostać, ten się dostanie, ten kto wygra, ten wygra.
No najbardziej się obawiamy tego, że po prostu nie starczy nam czasu i że nie wymyślimy dobrej potrawy. Na pewno musimy dodawać do marchwi, jak, jeśli ją gotujemy, tłuszcz jakiś, no i e, ziemniaków nie blendujemy, bo się wytwarza skrobia.
Jedyne, co nam nie poszło na pewno, to mieliśmy rozgotowany ryż i niedosolony, ale za to nasz sos był lekko zasłony.
Najbardziej obawiamy się podrobu, bo nie ćwiczyliśmy tego w szkole.
Bardzo fajne doświadczenie, inspirujące na pewno.
Dużo się nauczyłam. Podroby.
Podroby.
Nie, do, nie, nie zrobię podrobów.
Ja zrobię, ale nie wiem co. No nie wiem, w sumie może na co dzień się nie robi, aż tak dużo nie je.
Nigdy
Na przykład ja na przykład bardziej na przykład filet czy ledwiczki.
no. Pierś z kurczaka bardziej, a nie podroby, więc to jest...
Plan główny został zrealizowany, żeby przejść dalej.
Dokładnie żadnych większych błędów nam się nie zdarzyło popełnić.
Więc chyba dobrze.
Nie no, my jesteśmy super przygotowani i mamy nadzieję, że nic nas nie zaskoczy.
Był stresik duży na początku i pod koniec, bo zabrakło nam troszkę czasu. Bulion był za mało wyrazisty, ale to ze względu po prostu na zbyt krótki czas gotowania.
Na masterclassie było pokazane przede wszystkim, jak komponować warzywa, jak je przesmażać, z jakimi dodatkami. Do tego tradycyjnie upieczona pierś z kurczaka, czyli jak smażymy, jak zamykamy pory, ile czasu potrzeba, żeby ją po upieczeniu pokroić. No i całość oczywiście zwieńczył sos, czyli kolejna technika pokazania tego sosu, jak go zagęścić, jak go przygotować i z jakich elementów można przygotować. Obowiązkowymi składnikami w drugim dniu Bitwy na Drobiowe Smaki było wykorzystanie właśnie pałki z kurczaka oraz skrzydełka. Do tego dodatkowe składniki, jakim jest brukselka, śliwka i ser koryciński. Od tej pory dwie godziny, czyli dwunasta trzydzieści pięć. Kończymy, podajemy wspaniałe dania, wspaniałe prezenty dzisiaj będą dla nas z okazji Dnia Szefa Kuchni. No i co? Start! Działamy!
Normalnie zobacz teraz. Ciekawe, czy oni mieli, mieli w pamięci to, co wczoraj podpowiadaliśmy. Jak myślisz?
Wydaje mi się, że tak. No dzisiaj też zrobiliśmy im mały pokaz.
Tak.
Taki z kurczaka, sosik.
Twój kurczak piękny.
Tak, sosik też twój. Pokazałeś im, jak się robi. Moje warzywka.
Pyszne, chrupkie.
I zobaczymy na koniec pracy, tak, ich, czy to wzięli do serca, jak można powiedzieć.
Widzę, że niektórzy się tak przykładają teraz poważnie, wzięli sobie do serca nasze rady, nie? Dobra.
Więc może y, pójdziemy to sprawdzić, i zobaczymy.
Sprawdzić.
Sos na bazie wina i śliwek.
Wina i śliwek z, yy, z skrzydełkiem kurczaka.
Z kurczakiem, tak.
Co jeszcze do tego będzie? No sos, kurczak, pałka, dodatek.
Do tego jeszcze będzie pieczona brukselka z warzywami i serem.
Korycińskim naprawdę?
Tak.
I co on będzie? Jaki to będzie smażone, pieczone?
Pieczone.
Pieczone.
Pieczone. A chrust to będzie...
A, y, to są odpadki z marchewki. Y, tak.
Wykorzystane jako takie chipsy.
O, fajnie.
No, ciekawe.
Będziemy tak, będziemy mieć e, nóżkę z kurczaka pieczoną w piekarniku. Do tego będzie pire z brukselki z dodatkiem pietruszki, pora oraz marchewki, które zostały nam z bulionu. Do tego mamy sos winny ze śliwkami i ser korciński smażony na oleju.
Podamy dzisiaj pire z kalafiora i brukselki z pieczonym, z pieczoną pałeczką i sosem na wywarze z...
Kurczaczka?
Tak.
Kurczaczka?
Ze śliwką. I e, grillowany ser.
Będzie tak, jabłko i będzie to jakby pod spód dania. Potem będzie kurczak.
Ale chyba jabłko nie jest y, pierwszym składnikiem waszego dania.
Oczywiście nie. nie. No, głównymi składnikami będzie to śliwka, brukselka i kurczak. Mamy sos na bazie wina. Tutaj są śliwki, jabłka, one są będą mięciutkie, o, są mięciutkie. Kurczak, który będzie taki szarpany lekko, taki nakrojony, szarpany.
A powiedz mi, a co będziecie robić w ogóle z tych y, brukselek teraz?
Będziemy podawać na talerzu razem y, z głównym daniem. Znaczy jako, bardziej jako zdoba, ale do smaku także.
A będzie jadalna?
Tak, tak. Oczywiście, może pan spróbować.
Gotowana.
No dobrze, będziemy czekać na koniec.
Będziemy e, robić e, panierowany ser i do tego będzie sos e, na bazie...
bazie śliwki z czerwonym winem. Do tego wszystkiego będzie kurczak y, przyprawiony na pikantnie, pieczony ze śliwką.
E, mamy pałeczki pieczone w piekarniku w marynacie e, z oleju, imbiru, musztardy, zapiekane w piekarniku. Do tego mamy sos z jabłka śliwki, który powstał na skrzydełku.
Taki bardziej kremowy ten sos.
Tak. E, tutaj mamy placuszki, e, one są w ogóle takie urozmaicone. W środku jest mięsko ze skrzydełka, Papryczka chili, e, cukinia, marchewka, ziemniak
o.
i brukselka.
I
A później jeszcze będziecie wkładać to do pieca, czy już na talerz?
E, od razu na talerz.
Okej.
Zrobili fajnego kurczaczka z fajnym sosem skarmelizowanym. Zawsze można coś poprawić, ale warto angażować, bo to jest dla nich rozwijające bardzo. Mogą zobaczyć, podpatrzyć też innych.
e, szefów kuchni, posłuchać uwag i myślę, że mogą to wykorzystać e, w pracy potem zawodowej swojej.
Ja uważam, że poszło dobrze. Troszeczkę bym dała więcej soli. Ale ogólnie jestem zadowolona, ponieważ oni robili to po ustaleniach dziesięciominutowych ze mną, więc wydaje mi się, że sprostali zadaniu. I nie chodzi właśnie zawsze o wygraną, tylko o to, żeby bywać na takich konkursach i zdobywać doświadczenie.
Bardzo dobrze, jesteśmy zadowolone z potraw, które zaprezentowali nasi uczniowie. Na pewno są pewne rzeczy, które musimy, nad którymi musimy popracować, ale i tak jesteśmy bardzo z nich dumni.
Tak, oczywiście bardzo smacznie, ładnie podane, także jesteśmy bardzo zadowolone.
Miejsce trzecie. W bitwie na drobiowe smaki edycji trzeciej wędruje do Zespół Szkół numer dwa w Sieradzu Joanna Andrzejewska, Ewa Cieślak. Brawo!
No, było całkiem ok, był nawet wysoki poziom, ale wydaje mi się, że poszło całkiem nieźle. Następnym razem musimy pamiętać o oczyszczeniu kości mięsa, no i popracować nad wszystkim.
I proporcjami.
I proporcjami.
Chcielibyśmy pozdrowić dyrekcję szkoły
i nauczycieli, których, którzy nas przygotowali do tego konkursu, czyli pani Lilę Chwalencką, panią Magdalenę Sobczak-Obalską i panią Marlenę Woźniak.
Miejsce drugie otrzymuje Centrum Kształcenia Zawodowego w Łowiczu.
Było bardzo fajnie, bardzo przyjazna atmosfera.
Towarzystwo również bardzo pomocne. Na drugim dniu już było w miarę wiadomo, co będzie nas czekać, więc...
Ten stres jakoś mniejszy był. Pire było zimne.
Może gdyby nie ten błąd, może by było pierwsze.
Dobre i drugie.
Cieszymy się z tego, co jest.
Chcielibyśmy pozdrowić szkołę, dyrekcję oraz panią Urszulę, która nas przygotowywała do tego konkursu.
No i miejsce pierwsze wędruje do Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie. Jakub Kaczmarek i Julia Skrok.
No, było fajnie, walka była zacięta. W ogóle nie spodziewaliśmy się, że tak daleko zajdziemy.
Fajnie, no, przygoda fajna i dobrze było.
Nowe doświadczenia, fajna atmosfera. Nie wiemy, czego się totalnie spodziewać. Można powiedzieć, że jest to nas, nasz taki pierwszy konkurs.
W którym się dostajemy tak daleko.
Tak, tak daleko po prostu. Pierwsze miejsce, no to jest naprawdę wyczyn. No po prostu nie sądziliśmy to, że się dostaniemy. Dużo przygotowań, dużo pracy, dużo wysiłku na pewno włożymy, żeby jeszcze dalej tam pójść po wygraną.
Chcemy pozdrowić dyrekcję szkoły
oraz naszą panią Mariolę Pikurę, która nas przygotowała do tego konkursu. Myślę, że no po prostu gdyby nie pani, byśmy się tak daleko nie dostali.
Znamy już zwycięzcę, który będzie reprezentował województwo łódzkie na wielkim finale. Zaglądajcie nasze social media, a my widzimy się na kolejnej bitwie na drobiowych smakach. Do zobaczenia.